Waiting for a light that never comes.
Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Speedowka i dzisiaj pokażę wam moje gry na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Jest ich ogółem trochę więcej, ale nie wiem, gdzie ja mam. Ym, gadam trochę cicho ze względu na to, że moja siostrzyczka śpi. Ym, tak, nie pokażę wam mojego ryja, bo umrzecie za trzy sekundy. Także zacznijmy już od zwykłego pokazywania gier i opowiadania o nich i tak dalej. Um, sorry za jakość filmu, ale nagrywam moim telefonem. E, tak, The Darkness. Nie grałam w to jeszcze. Wow. E, nie grałam w to jeszcze, bo trochę się dygam.
Ja się trochę cykam.
Zagram sobie w to kiedyś, ale na razie nie mam ochoty na takie straszydełka. Pograłam chyba z dwie minuty i wyłączyłam, bo myślałam, że się zesram. Just Dance cztery mam. Gram sobie aktualnie. Dansuję. No. Mm. Dead, Dirt, Dirt, Dirt dwa. Um, grałam w to i bardzo fajne. To to jest na starego Xboxa. Nie grałam w to, bo jak to zamawiałam, to jeszcze nie byłam zbytnio obeznana w Xboxach. Myślałam, że to pójdzie. Co tam? Na trzysta sześćdziesiąt. E, Harry Potter, Insygnia Śmierci dwa. Um, grałam w to, ale ścięłam się chyba na którejś tam e, misji, chyba piętnastej czy coś takiego. Po prostu, no troszkę trudne, no nie powiem. I ten. Ogółem fajna gra, mam zamiar w to dzisiaj pograć. Kurde, zgubiłam pada i nie wiem, gdzie jest. Ja pieprzę. Um, dobra, nieważne. Um, to nie jest Brothers in Arms, tylko to jest FIFA dwanaście, tylko że w takim pudełku dostałam to od cioci dwa dni temu, czy tam tydzień temu, nie pamiętam, ale mam pamięć i ja nie mogę. Um, następnie Fable dwa, jeszcze nie miałam okazji pograć. Znaczy pograłam chyba z dwie sekundy i potem wyszłam, bo mama chciała oglądać W jedenaście. Um, ale tak na wyjściówkę to chyba wydaje mi się, że mogę to polecić. Kinect Adventures to miałam, jak już kupiłam Xboxa trzysta sześćdziesiąt, znaczy ja nie kupiłam, tylko dostałam na święta. Um, tu ładuję sobie telefon, także sorry za ten kabel. Won. Dobra, chuj. Um, fajna gra, bardzo fajna. Ogółem Uwielbiam takie gry na Kinecta, bo można, bo się czujesz, jakbyś tam był, jakbyś tam była. No i po prostu te. Dobra, następna gra to Batman Arkham City. Super. Ja w to grałem już chyba pięć razy. Yy, ale nie chciało mi się tak zbytnio tego tak chwilę przechodzić co chwilę, bo po prostu nudziło mi się i wszystko znałam na pamięć. Nie mam wszystkich zagadek ogarniętych. Grałam na średnim poziomie, na trudnym to troszkę sobie nie dawałam rady. Gra jest super, bardzo wam polecam. I właśnie zaraz właśnie idę grać w FIFA trzynaście. Jak sobie znajdę pada, bo nie wiem gdzie jest, przeszukałam cały dom i chyba... O, moja piżama. Cały dom, ale nie mogę tego znaleźć. Um, ktoś mi gdzieś wpieprzył, a to jest grzech, jak się zgubi pada. No super gra, po prostu wiem, nie mam jeszcze czternastki, ale mam nadzieję, że będę mieć. Następna gra to Forza, Forza Motorsport cztery. Um, grałam w to i gram dalej. I super, po prostu lubię sobie coś takiego grać. W ogóle tak, tak wracając do FIFA trzynaście, to jak się gra online? <laughs> Ja zaraz muszę to obczaić, bo ja chcę sobie z kimś pograć. Jeżeli ch- nie, w ogóle znajdźcie sobie mój game tag, to speedówka normalnie, z małej litery. Um, znajdźcie mnie, proszę ja was, i zapraszajcie, ja was wszystkich przyjmę. Dobra, nas... Dobra, moment. Następna gra to MotoGP zero siedem. W ogóle w to nie grałam, to grał mój, moja e, mama i... Nie, moja mama w to nie gra, <laughs> Jezus. Mój ojczym w to gra. Grał. Chyba, albo dalej gra. Po prostu sobie to zamówił, ja w to nawet tego nie ruszałam, bo motory na razie mnie nie... Na razie mnie nie y, przyciągają. Także ja jeszcze w to nie grałam. Jeżeli w to graliście i coś, to weźcie mi napiszcie w komentarzach, co to jest fajne. Co to było? Dobra. Następna gra to Grid. W ogóle patrzcie, co mi zrobiła siostrzyczka. <coughs> Przepraszam. <coughs> Bardzo fajna gra. Grałam w to trochę, ale troszkę trudno było. Ze względu na to, że ślizgałam się zbyt jak na zjeżdżali w McDonaldzie, także wiecie. Prince of Persia grałam, przeszłam już chyba połowę gry. Polecam. Mama Igora. Dobra. Następnie to Draw. You Draw Studio Instant Artist. Super się rysuje, wam powiem. Polecam. Mama Igora znowu. Ym, dobra, następna gra to w tą jeszcze nie grałam, niestety. Na Kinecta to trzeba obczaić. Ym, Um, także nie mogę wam tego polecić ani nic, bo po prostu nie grałam, no Jezu, nie mogę się wysłowić. Yy, dobra, następna gra to Need for Speed Shift. Grałam w to, ale bardziej wolę Forza Motorsport ze względu na to, że gram w to dłużej i bardziej mi odpowiada to wszystko. Także ten. Ym, już ostatnia gra na Xboxa mi tu została. Ym, to Iron Man, The Official Video Game of the Movie. Przeszłam trening i chyba dwie misje już się ścięłam, bo, bo po prostu <coughs> coś mi nie pykło. No i w ogóle, która to godzina? osiemnasta czterdzieści sześć, u was jest dziewiętnasta czterdzieści sześć. Czyli nagrywam to gdzieś tak zaraz, gdzieś tak yy, przed chwilą jak to wysłałam, bo zaraz to wyślę. I ten, wiem, że miałam nagrać Q and A, ale chyba dzisiaj nie nagram, bo po prostu nie mam wolnego komputera, bo jak się ta gówniara dosiądzie, mam na myśli mam drugą siostrę, to Ask F M i Facebook całe życie jest po prostu na jej umyśle. I w ogóle, wiecie co, myślałam, żeby zrobić specjala takiego, że um, zrobię, um, powiedzcie mi, czy chcecie takiego, takie jaja przez telefon z kamerką. Powiedzcie mi, czy chcecie, bo na przykład będę dzwoniła do telefonu zaufania, do pizzerii, do jakiegoś numeru, który mi podacie, na przykład do, nie wiem, po prostu coś takiego i będę wszystko robić na spontanie i w ogóle te i t p i t d. Dobra, no to ja nie mam innych gier tutaj. Mogę wam e- ewentualnie jeszcze pokazać to wszystko, jak to wygląda razem. Nie chcę się tu... Jest po prostu taki tam y, mini, mini pokazówka. Jakbyście mi kiedyś prosili, to macie. Ja tam jeszcze kupię sobie G T A pięć oczywiście. I mam zamiar sobie jeszcze Batmana Arkham Origins kupić, tylko najprawdopodobniej to jest po prostu zwykły Arkham Origins z ulepszeniami i z jakimiś małymi poprawkami, więc nie wiem, czy <clears throat> opłaca się to kupywać. I właśnie. Um, no to będę zaraz kończyć, ale mogę wam jeszcze trochę z wami, tak, że tak powiem, pogadać, chociaż nie gadam teraz z wami, tylko gadam do, do telefonu, który jest do dupy i do dupy. Dobra, nieważne. Tutaj są wszystkie moje gry. Wyrąbało mi nagrywanie, sorry. Ym, I tak, na czym to skończyliśmy, nie pamiętam, także nie będę wraca, nie będę wracała do tego tematu, skoro nie pamiętam. Ej, moment, tu są jeszcze, jeszcze dwie gry takie, na których nie gram. Mam zamiar je sobie sprzedać.
No. Idę sobie zaraz grać w FIFA trzynaście. Słuchajcie, muszę wam powiedzieć, że strasznie chcę już wam zrobić vloga. Ja tutaj jestem, tam za kamerą mam ryj, bo to normalne. Ale powiem wam, że nie chce mi się zbytnio pokazywać. Tak odróżniam prawą rękę. Boże, co? Ym, nie chcę się na razie pokazywać ze względu na to, że chcę, jak pójdę do fryzjera i zrobię sobie grzyweczkę, to może wtedy wam się pokażę, bo teraz bez grzywki wyglądam jak, jak on. Dyn, dyn. No. I w ogóle, co wam mogę jeszcze powiedzieć? No nic, no będę się kończyć, bo to miała być taka mini pokazówka moich gier na Xboxa. Może tak od początku polecę. Wiem, że słaba jakość, bo mój telefon jest do dupy. I kończy się na tym. O, tam widzicie mój, moją choinkę. W tle możecie słyszeć jakieś Disney Junior czy coś takiego, bo moja siostrzyczka oglądała, ale zaraz będzie FIFA trzynaście. W ogóle jestem strasznie chora. Um, I chcę wam powiedzieć, że mam zamiar nagrać... Znaczy ja nie będę nagrywać Neverwintera. Z Rojem umówiliśmy się. Także śledźcie jego kanał, bo to praktycznie y, y, tarczownicy oglądają y, mój kanał. I na tle Harry'ego Pottera mogę do was mówić. I tak, um, mam zamiar kiedyś kupić nagrywarkę do Xboxa trzysta sześćdziesiąt, bo patrzcie ile gier, a z tego trzeba zrobić let's play, z tego trzeba zrobić wszystko. Wszystko. Ym, dobra, kiedy ja ostatnio nagrywałam coś takiego kamerką z telefonu, to było na starym kanale, jeszcze on istnieje, ale na niego nie wchodzę, jak nagrywałam unboxingi. Zobaczcie sobie tam, wpiszcie I, T, E, W, H. Tak, dokładnie li-, literowanie na poziomie pierwszej klasy. Brawo! I słuchajcie, mogę wam powiedzieć tylko to, że idę grać w tego, w tą Fifę. Pokażę wam w ogóle. Patrzcie, co ja oglądam. Wow. Nice, tam sobie już Xbox jest włączony. Um. Dobra, nie będę wam tego pokazywać. Tu chcecie, to sobie pampersa zmieńcie. Yy, jakby ktoś mi się tutaj zesrał ze śmiechu, to mówcie, ja wam zarzucę pampersem. Dobra, życzę wam wesołych świąt. W ogóle zrobię kiedyś unboxing domu, jeśli tak bardzo chcecie. I po prostu trzymajcie się, do zobaczenia, leave a like. Cześć!
Waiting for a Light that never comes.